E, Eluwina, tylko tak każda książka się zaczyna. E, e, Eluwina dla Maćka, Bartka, Krzesimira. E, Eluwina, oho, Eluwina, oho, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja maski nie znajdziesz na mojej głowie.
Stare. Dwie tu.
Chyba że płacę, wtedy mam dolce.
Nowy, nowy jest. Pierwszy raz.
Dzieci książki mam, nie. Książki, książki mam, chciałbym tak wiele.
Ten, ten
Spytasz szkołę, w sumie sam nie wiem. W sumie sam nie wiem.
takie stare
Eluwina, tak każda książka się zaczyna. Eluwina, dla Maćka, Bartka, Krzesimira. Eluwina, oho, Eluwina, aha, Eluwina, e, Eluwina, ja. Policzki wesołe, ty też wesoły, będę tata, może będziesz goły, chyba że będę taki wesoły, chyba że ty będziesz bardziej. E, Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. E, Eluwina, a ojca, matki, córki, syna. Eluwina, oho, Eluwina, oho, Eluwina, e, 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 Eluwina. Może masz szafki, może w pokoju, chyba że będziesz lekcję odrabiał. Może nie wiem, gdzie ty to masz, chyba że będziesz i będziesz grał, nie wiesz co, ja też nie wiem, żeby mieć linę, żeby wydostać się ze szkoły, przecież ja jestem wesoły. E, Eluwina, to każdy dzień się mój zaczyna. E, Eluwina, dla, dla Maćka, Bartka, Krzesimira, e, Eluwina, oho, Eluwina, oho, Eluwina, e, Eluwina, ja. Jesteś wesoły, masz policzkę wesołe, chyba że będę... Jesteś wesoły, będę goły, chyba że będziesz. Wtedy wygrasz, może wygrasz konkursy w szkole, może, że nie ty, matole. E, Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna. E, Eluwina, dla Maćka, Bartka, Krzesimira. E, Eluwina, oho, Eluwina, oho, Eluwina, e, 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 Eluwina, ja.